Nie będę marnował twojego czasu. Jeżeli od nowa zaczynałbym swoją przygodę z self-improvementem, z tą wiedzą, którą teraz mam, to zrobiłbym te pięć rzeczy. Numer jeden. Własny rozum. I teraz posłuchaj. Nie chcę zabrzmieć jak jakiś boomer, który nie lubi rozwoju, ale przez rozwój mediów społecznościowych ludzie przestali mieć swoje rozumy. I od razu zaznaczam, ja nie mówię tylko o tobie, mówię też o mnie, bo ja też jestem po prostu człowiekiem. I też raz na jakiś czas lubię sobie po prostu usiąść na kanapie i zacząć scrollować dwie godziny TikToka bez w ogóle jakiegokolwiek myślenia. Ale sprawa wygląda tak, że ja już przez pryzmat tego, że chwilkę już jestem w self-improvement, jestem bardziej świadomy i zacząłem zauważać to, że TikTok formuje twój mózg. Mam na myśli to, że przez media społecznościowe nie masz swojego zdania. Tak zwany bandwagon effect, czyli efekt owczego pędu. To zjawisko, w którym ludzie przyjmują poglądy lub zachowania grupy, często bez względu na ich racjonalność czy własne przekonania. I kiedy na co dzień to nie jest aż tak szkodliwe, ponieważ tą opinię mogą wyrazić kilka, kilkanaście, może kilkadziesiąt osób, to w mediach społecznościowych liczymy to już w milionach. Miliony osób. Każdy z nich dzieli jakąś jedną opinię. Dlaczego miałbyś być inny? Dlaczego miałbyś mieć inną opinię niż wszyscy? Przecież wtedy mogliby cię wyłapać i przy okazji usunąć cię z tej grupy. W społeczności self-improvementu mam wrażenie, że stało się to bardziej naturalne, żeby odebrać komuś za coś i po prostu nazwać to straceniem życia. Jakaś taka presja, że przecież masz już siedemnaście lat i Mangazi to już dwa czy tam trzy lata temu startował i już się dorobił, a ludzie w twoim wieku to już spełniają marzenia, pomagają rodzicom, zarabiają dziesiątki tysięcy złotych. A ty na przykład uczysz się mówić po włosku. Stary, to przestań, przecież po co ci język, kurwa, się uczyć, jak możesz po prostu zarabiać kasę. No i to jest właśnie bandwagon effect. Dlatego powiem to raz i nie będę się już powtarzał. Każda rzecz, która rozwija cię w jakimkolwiek stopniu, to nie jest strata czasu. Nie myl pojęcia self-improvement, bo self-improvement to samo rozwój. Nie samo zarabianie pieniędzy, samo spełnianie marzeń, tylko samo rozwój. Nie każdy na tej drodze musi od razu zarabiać tonę kasy albo kurwa mieć jakieś niewyobrażalnie wysokie cele. Niektórzy chcą po prostu się rozwijać, więc jeżeli jesteś jedną z tych osób, to nie wstydź się tego i rób po prostu swoje. Tak jak w przykładzie, nauka języka bardzo cię rozwija. Tak samo cię rozwija gra na gitarze, tak samo cię rozwija przeczytanie jakiejś książki, która nie jest na temat self-improvement. No ale jak? Przecież książka musi być o self-improvement, bo inaczej to jest kurwa strata czasu. Musisz zacząć być bardziej świadomym tego, jak wpływa na ciebie twoje otoczenie, nie tylko w realu, ale także w internecie. I tak na koniec, pamiętaj, że masz własny rozum. Więc jeśli coś ci sprawia frajdę i czujesz, że ciebie rozwija, brnij w to, stary kurwa, na sto procent. Numer dwa. Znajdź swoje dlaczego.
Największym błędem na początku swojej przygody z self-improvementem to jest robienie tego po prostu. Bez tego swojego dlaczego. Najczęściej to wygląda tak, że kiedy myślisz na początku o swoim dlaczego, to masz takie właśnie: ja chcę, chcę zarabiać dużo kasy, chcę wyglądać dobrze, chcę kurwa pomóc rodzicom, chcę to, chcę tamto. I ja pamiętam, że na samym początku mojej przygody, moje dlaczego brzmiało tak: chcę poprawić swój wygląd, mindset i pomóc rodzicom finansowo. I jak możesz zgadnąć, nie udało mi się. Z perspektywy czasu wiem, że to dlaczego było po prostu głupie. I tak naprawdę to dlaczego było powodem tego, że mi się to nie udało. Ale wtedy to wydawało mi się po prostu zupełnie normalne. Tak chciałem, więc tak zrobiłem. Cała filozofia tego twojego dlaczego jest taka, że musisz dokładnie wiedzieć, co ty chcesz robić. Musisz mieć to dokładnie opisane i musisz mieć to dokładnie określone. Po prostu, stary, musisz dokładnie, ale powtórzę jeszcze raz, dokładnie wiedzieć, co ty chcesz. No i tak dla przykładu, twoim dlaczego nie powinno być chcę zarobić dziesięć tysięcy złotych, tylko bardziej do tej do tego informacji, czyli chcę zarobić dziesięć tysięcy złotych w okresie sześciu miesięcy. Dzięki nauce montowania filmików, oferując swoje usługi do youtuberów i firm w celach reklamowych. To pierwsze dlaczego to jest po prostu życzenie. A to drugie dlaczego to jest plan. Więc w samorozwoju ty nie masz sobie życzyć czegoś, tylko masz rozpisać plan i do tego kurwa dążyć. Numer trzy. Unikaj udawanego pracowania. Co mam na myśli przez udawane pracowanie? Często wpadamy w spiralę tego, że zaczynamy robić nie do końca produktywne rzeczy, ale nadal jakoś z jakiegoś powodu uznajemy je za produktywne. I może nawet nie to, że to, co robimy, nie jest do końca produktywne, ale na pewno nie jest produktywne po prostu opierdalanie się, kolokwialnie mówiąc, w tym. Najlepszym przykładem będzie czytanie książek o self-improvement, ponieważ możesz poświęcić czas na przeczytanie takiej książki i faktycznie coś z niej wynieść, coś się z niej nauczyć, a możesz też poświęcić czas i kurwa nie wiedzieć nic. Mity takie jak ten, że ciężka praca da ci sukces, to już są dawno, ale to dawno obalone i od dawna już każdy wie, że tutaj nie chodzi o ciężką pracę, tylko o mądrą pracę. Dlatego zamiast czytać taką książkę dwie godziny czasu i się zmuszać do tego i pracować po prostu ciężko, to pracuj mądrze i wyznacz sobie pół godziny, ale zapamiętaj sto procent tego, co przeczytałeś. I nie chodzi tutaj tylko o książki. To stosuje się do wszystkiego, czego się uczysz. Więc powiedzmy, że uczysz się nowej umiejętności. Więc wróćmy do przykładu tego montowania filmików. Możesz siedzieć osiem godzin przy programie do montowania i przez te osiem godzin faktycznie ciągle montować i się uczyć. Wtedy zajebiście i mam do ciebie mega szacunek. A możesz też usiąść na osiem godzin przed programem, ale z tego godzinę czasu scrollować TikToka, bo się, nie wiem, renderuje. Dwie godziny poświęcić na to, że kliknąłeś w jakiś randomowy filmik na YouTubie w trakcie tego, jak szukałeś jakiegoś poradnika właśnie do montowania. No i wtedy taka robota to jest po prostu dupę rozbić. Dlatego przed podejściem do jakiegoś zadania poświęć te pięć albo dziesięć minut, żeby rozplanować, jak będziesz robił to zadanie.
Nie pracuj ciężko, pracuj mądrze. Siemano wszystkim. Ja teraz montuję i zobaczyłem, że zapomniałem opowiedzieć o konkursie, który teraz jest. A konkretnie o konkursie na trzy darmowe dożywotnie miejsca w naszym community na Skool. Żeby wziąć udział, musisz dać lajka, musisz dać suba, napisać jakikolwiek komentarz i musisz zafollowować mnie na Instagramie. W następnym odcinku będą wyniki. Wracamy do filmu. Numer cztery. Bądź cierpliwy wobec procesu. Cierpliwość. Brzmi nudno, nie? Na pewno nie chcesz teraz zbytnio tego słuchać, bo każdy teraz chce wszystko mieć szybko. Efekty szybko, kasa szybko, wszystko musi być szybko. No i jasne, czasem da się osiągnąć coś szybciej i nie trzeba do tego ciężkiej ani mądrej pracy, po prostu coś się mogło poszczęścić i się udało. Ale tak naprawdę trzeba pamiętać o tym, że samorozwój to nie wyścig, to nie jest sprint, to jest maraton i żeby zobaczyć faktyczne i prawdziwe efekty, po prostu potrzeba czasu. I dlaczego o tym mówię? Bo kiedy zaczynasz, motywacja jest na maksa. Wszystko wydaje się możliwe. Jesteś kurwa przepełniony energią i wydaje się, że możesz wszystko. Ale po paru tygodniach to wszystko wygasa. Już nie jest tak kolorowo. Nie widzisz tych szybkich postępów, nie widzisz tego, że ci się udaje i tak naprawdę to sam zaczynasz się zastanawiać, czy to jest sens kontynuować. No i wtedy bardzo łatwo jest się zniechęcić. I dlatego mówię o lekcji cierpliwości. Zamiast cisnąć na te efekty tu i teraz, że wszystko musi być na teraz, daj sobie trochę czasu i zaakceptuj, że to jest proces. W tym czasie bierz się za małe kroki, które jak się zestakują, to dadzą ogromne efekty. Czyli tak zwany compound effect, czyli efekt składany. Nawet te najmniejsze podstępy, o podstępy, ja pierdolę. Nawet te najmniejsze postępy, które się kumulują z czasem, prowadzą do czegoś ogromnego. Jeżeli będziesz o jeden procent lepszy każdego dnia przez rok, to po roku czasu będziesz trzydzieści siedem razy lepszy. No prawie, ale trzydzieści siedem razy lepszy. Więc teraz jeśli zaczynasz, to weź sobie jedną rzecz do serca. Samorozwój to jest czas. Daj sobie trochę czasu i obserwuj to, jak z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc jesteś coraz lepszy. Codziennie rób swoje, po jakimś czasie zobaczysz, jak daleko zaszedłeś. Numer pięć. Rób regularne podsumowania swoich postępów. To jest taka kolejna rzecz, którą na samym początku uznawałem za kompletnie nieważną, ale z perspektywy czasu wiem, że jest bardzo ważna w samorozwoju. Regularne podsumowanie swoich postępów. Co to w ogóle właściwie znaczy? No właśnie, chodzi o to, żeby od czasu do czasu w tym swoim maratonie się zatrzymać, troszkę się zregenerować i poświęcić czas na podpatrzenie, co działa, a co nie. Musisz spojrzeć na to, co zrobiłeś i pomyśleć sobie, czy jestem w stanie zrobić to lepiej? Czy jestem w stanie zrobić to szybciej? Czy mogę to czymś zastąpić? Pamiętaj, że musisz mądrze pracować. Nie zapierdalać, nie pracować ciężko. Musisz pracować mądrze. Dlaczego to wa- Dlaczego to ważne?
Bo łatwo wpaść w automatyczne działania, czyli robisz coś, bo wydaje ci się, że tak trzeba, ale nie zastanawiasz się nad tym, czy to w ogóle ci coś daje. Dlatego warto robić przegląd swoich sukcesów i swoich podstęp... podstępów. Znowu, kurwa. Dlatego warto robić przegląd tego, co udało ci się osiągnąć. Przegląd tego, co działa i przegląd tego, co można zmienić. To pozwoli ci na twojej drodze self-improvementu wyciągać wnioski i unikać tych samych błędów. Ja nazywam się Marcel. Pomagam ludziom w osiąganiu najlepszych wersji ich samych. Jeśli cię to interesuje, wbijaj na Skoola i wbijaj na Instagrama. Do następnego.